<clears throat> O kurwa. Budząc się. Często zapominam o tym, co jest właśnie kurwa dobre, a co złe. Czasami właśnie tak wychodzi. Chyba tak każdy z nas ma. Kurde. Karnister w połowie pełny. Bak w połowie pusty. Furę otwieram, więc wsiadam w nią. I przejażdżka długimi kilometrami. Ta, długimi kilometrami właśnie jadę, robię to dla siebie, ta. To uzależnienie właśnie krótkie, głębokie, bardzo ta. Laski wsiadają do fury, otwieram drzwi swej maszyny, kurwa, wejdźcie, jedziemy przed siebie. To właśnie takie jest twoje życie, bo to właśnie takie jest twoje życie, bo to właśnie jest takie twoje życie, bo nie możesz innego tutaj znieść, robisz wszystko naprzód tak. Robisz to, co właśnie chcesz w życiu, co możesz kurwa mać. Wychodzi ci to na dobre bardzo często, o tak. Ale ludzie mówią, co z ciebie za ten drań, że robisz to, a ja nie mogę kurwa a mać. Chuj mnie to właśnie obchodzi, co ty sobie myślisz. Ja robię to, co właśnie ja lubię, a nie co muszę. To właśnie moje życie jest, nie interesuje właśnie ciebie, mój kolego, bo ja ciebie w ogóle nie chcę tu znać. Wsiadam do swej fury, jadę w góry. Wsiadam do swej fury, lecę na jeziory. Wsiadam do swej fury, jadę nad morze. Wsiadam do swej fury, lecę gdzie chcę. Długie przejażdżki to moje uzależnienie, właśnie tak. Długie przejażdżki to jest właśnie to, co chcę. Ono właśnie mnie ukaja, pozwala myśleć dobrze i właśnie to lubię bardzo, nie skończę. To właśnie jest to moje uzależnienie, właśnie tak. Ono mnie uspokaja, robi mnie dobrym człowiekiem. Tak, właśnie tak. To jest to. Kierownica. Za nią chcę umrzeć.